Okres przedświąteczny to czas spotkań. Członkowie Sieradzkiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego na co dzień zmagają się z okrutną chorobą, ale nikt się nie poddaje. Bardzo sobie cenią spotkania integracyjne i różnego rodzaju aktywność. Ale to jest też tak, że to wyjście z domu zmusza was do postawienia sobie pytania, czy mogę żyć z tą chorobą w miarę normalnie.
Tak, jest to podstawowe pytanie i na to pytanie trzeba odpowiedzieć, że tak, i przez takie spotkania właśnie pokazujemy, że można żyć normalnie, można się cieszyć.
A czasem bywa naprawdę ciężko. Wielu chorych nie dałoby sobie rady bez pomocy najbliższych. Stwardnienie rozsiane to choroba, która zmienia życie całej rodziny. Ta choroba sprawia, że czasem pewnie człowiek myśli sobie, dzisiaj nie wyjdę z domu, nie dam rady.
Bardzo, bardzo kilka razy. Bardzo często właściwie. Często takie coś jest.
I co pani wtedy robi?
Co wtedy robię? No nie poddaję się, jakoś coś tam sobie organizuję, jakąś pracę albo coś.
Czy babcia jest dzielna tak na co dzień?
Tak, bardzo.
A ty jej pomagasz?
Pomagam jej.
A na czym to polega? Co robisz tak?
Na przykład sprzątam, bo maluchy często nie chcą.
Ten rok był bardzo dobry dla członków stowarzyszenia z Sieradza. Wiele się działo i okazji do spotkań było wiele.
Ten rok był bardzo dobry, dlatego że stowarzyszenie realizowało, jeszcze kończy realizację bardzo dużo projektów, szczególnie z rehabilitacją dla osób niepełnosprawnych i jest nadzieja, że będzie przyszły rok nie gorszy, a być może nawet lepszy.
Boże Narodzenie to chyba najbardziej rodzinne święta, dlatego na spotkaniu wigilijnym Sieradzkiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego zebrały się całe rodziny. Członkowie stowarzyszenia podziękowali przyjaciołom z różnych instytucji, którzy wspierają ich w zmaganiach z chorobą. Nie zabrakło serdecznych życzeń.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, żadnego gniewu, smutku i przykrych okoliczności. Niech każdy dzień niesie ze sobą dużo radości. I co najważniejsze, życzę prawdziwie radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz uśmiechu i życzliwości na każdy dzień.
Pozwólcie, że po raz kolejny złożę Wam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Myślę, że te życzenia złożę w imieniu wszystkich gości.
Jestem pod ogromnym wrażeniem, bo nie miałem okazji do tej pory doświadczyć takiej obecności tutaj wśród Państwa. Zapewniam, że kolejne 8 lat może, panie starosto, pan już 8, ja chciałbym kolejne 8 lat nieść tutaj do Państwa to dobre słowo. Proszę mi wierzyć, że zawsze będę patrzył w Waszą stronę. Chciałbym z tego miejsca życzyć Państwu dużo ciepła, dużo radości na święta Bożego Narodzenia, żebyście mieli wśród swoich bliskich jak najwięcej tych, którzy będą z miłością i radością na Was patrzyli i dużo, dużo zdrowia życzę w przyszłości. Wszystkiego najlepszego.
Drodzy Państwo, z okazji nadchodzących świąt życzę Wam, aby te święta były wyjątkowe, magiczne, spełnione w miłej, rodzinnej atmosferze, bez trosk, zmartwień, kłopotów. Nadchodzący 2015 był przede wszystkim dla Państwa lepszym rokiem niż upływający.
Ja tylko dodam, że życzę Państwu wszystkim hartu ducha, Waszym osobom bliskim tego, żeby byli z Wami na co dzień i to, żebyśmy wszyscy my, którzy tutaj dzisiaj jesteśmy, potrafili Was wspierać zawsze, nie tylko w takie święta. Tego życzę z całego serca, ze swojej strony też deklaruję życzliwe wspieranie, jak to będzie tylko możliwe. Wszystkiego dobrego.
Był tradycyjny opłatek i wspólne kolendowanie.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, Son of God, love's pure light, radiant beams from thy holy face, with the dawn of redeeming grace. Jesus, Lord, at thy birth, Jesus, Lord, at thy birth.
Do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Jezu kochany, od roku czekamy, od roku ogłoszony, od narodu upragniony, od narodu ogłoszony, od narodu upragniony. Dzieciąteczko słowie, wystajemy do grobu, to się narodzi tej nocy, dary dostał pomocy, to się narodzi tej nocy, dary dostał pomocy.
Matusieńki leży wśród stajenki, zimna nie dała mu matusia sukienki. Zimna nie dała mu matusia sukienki. Uboga była, nowych nie ma. Dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. Dziecię owinąwszy, siankiem je okryła.
Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maria Panna, Maria Panna, dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty o nim pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Dzieci czy dorośli nie ma znaczenia. Wszyscy czekają na prezenty. Przygotowali dla świętego Mikołaja wierszyki i piosenki. Tego wieczoru nikt nie był sam i tego życzymy wszystkim w nowym roku.
Chodź, Mikołaj, chodź! Poczekaj. Tak, ale zaraz tylko rozmawiam. Tak, chodź! Będziesz moim pomocnikiem, tak, Mikołaj? Tak, fajnie. Mikołaj, zawołaj Kubusia, zawołaj. Zawołaj wszystkie dzieci do mnie. Powiedzcie mi, czy wy wiecie, gdzie mieszka święty Mikołaj? Dokładnie tak. A gdzie? W Laponii. A w Laponia to kraina, w której zawsze panuje co? Zima! Powiedzcie dokładnie, w jakim mieście mieszka Mikołaj. Czy ktoś wie? Dzieci kochane, Szymek? W Sieradzu nie! W Rowinie! Tak jest, jak będziecie pisać list do Mikołaja, to musicie go zaadresować na główną pocztę w Rowinie. To wtedy do mnie dotrze i będę mógł sobie go przeczytać, tak? Tak! Tak jest mały.